Witajcie! Witajcie w drugiej części filmu dotyczącej testowania zapachów z paczuchy. Paczuchy od Sekretu Piękna. Domyślacie się, że mam tutaj dla Was kilka propozycji, o których wcześniej nie wspomniałam. Powiem tylko, że testy były miłe, przyjemne. Są tutaj pewne odkrycia i od tego odkrycia właśnie zacznę. Są to perfumy w olejku i jaki inny znany zapach przychodzi Wam na myśl, kiedy patrzycie na ten kolor? Kto powiedział Hypnose od Lancome? Tak, moi drodzy. Dla mnie jest to piękna, bardzo, bardzo, bardzo słodka wersja tegoż zapachu. Idealnie, myślę, nadająca się dla osób, które uwielbiają słodycz. I myślę, że świetna propozycja dla nastolatek, ponieważ Hypnose może być troszeczkę zbyt dojrzałe, zbyt ciężkie dla Was, dziewczyny, ale tutaj, jeżeli lubicie tą nuteczkę bardzo osłodzoną, będziecie przezadowolone, przeszczęśliwe, ponieważ dosyć dobrze się utrzymują i są naprawdę fajne. I mają przede wszystkim fantastyczną cenę. Przeczytam Wam jednak nutki zapachowe, bo już właściwie wszystko na ich temat powiedziałam. Gruszka, brzoskwinia, cytrusy, heliotrop, nuty owocowe, drzewo sandałowe, wanilia i nuty drzewne oraz piżmo. I jeszcze Wam je pokażę, jak one wyglądają. Się odkręcają. Jest taki rolonik. Ja, tak jak Wam mówiłam, testowałam na paseczku. Taki żółtawy płyn. Świetnie się trzymają, bardzo ładnie się trzymają, pięknie projektują. Są dosyć intensywne i ja myślę, że idealne, <laughs> idealne, słuchajcie, do torebki. Maleństwo, które w razie potrzeby możecie nałożyć, zaaplikować na skórę raz jeszcze. Tak. Kolejny zapach, który jest równie intensywny, chyba nawet najmocniejszy z tych wszystkich, o których Wam dzisiaj powiem, też od Orientiki, z serii, którą ja osobiście uwielbiam, Royal Amber. Pamiętacie, ja też o kilku z nich Wam już opowiadałam na kanale. To jest akurat woda perfumowana w sprayu, też takie maleństwo, też idealne do torebki. Mówię o tym z całą odpowiedzialnością, ponieważ te moje właśnie tak często <laughs> tam kończą w tej mojej torebce i po prostu się dopsikuje. Idealne, idealna pojemność, idealny kształt, nie tłucze się, bo to jest dosyć dobre, mocne szkło i zapach. I zapach, słuchajcie, za każdym razem, kiedy patrzę tutaj na nuty zapachowe i na to, co jest w środku, Mówię, nie, to jest coś innego. To jest coś innego. I znowu, <laughs> z czym Wam się kojarzy ten kolor? Nie chodzi mi tutaj akurat o zapach, o kompozycję zapachową, choć ma pewne odniesienia, ale to później Wam powiem. Ale z czym Wam się kojarzy ten kolor? Z jakim owocem? Kto powiedział ananas? Słuchajcie, dla mnie to jest ananas. Taki niezbyt oczywisty, ale <laughs> jednak ananas. A on tutaj, klik, z ananasem nie ma nic wspólnego, ponieważ występuje w nim cynamon, pomarańcza, czarna orchidea, balsam gurian, drzewo sandałowe i paczula. Domyślam się, że miks tych składników właśnie sprawia, że ja czuję tutaj tego pięknego ananasika. I inaczej, słuchajcie, być nie chcę. Jest to piorun. Bardzo mocny, bardzo silny, bardzo intensywny. Uwaga z aplikacją, ponieważ kiedy go nałożycie, on z Wami trwa dwadzieścia cztery godziny. Bez żadnego najmniejszego problemu. Na początku projekcja jest bardzo, bardzo mocna i wy go też cały czas czujecie. Mimo tego, że po kilku godzinach robi się blisko skórny, on nie traci na mocy, on tylko traci na projekcji. Moc jest w nim ogromna, dlatego ostrożnie. Niby taki ananasik, oczywiście w cudzysłowie, bo ja tutaj ananasa absolutnie czuję. Mimo tego, że owoc to jednak ma wielki, wielki potencjał. Powiem Wam, że analizowałam te nutki, bo naprawdę męczyło mnie to. Pomarańcza i cynamon. No może gdybym się tutaj tak dobrze wwąchała, to bym je czuła, ale to wiecie, tak trochę na, na siłę. Być może pochodzi to od tej czarnej orchidei, to jest przecież nuta syntetyczna, może to taki efekt. W każdym razie Orientica też ma chyba inny Royal Amber, ale to zupełnie są dwa różne zapachy, <laughs> nie ma żadnego porównania. I tutaj on troszeczkę na myśl mi przewodzi na... Na myśl przywodzi mi na myśl, tak Agnieszka, tak, pięknie, pięknie to powiedziałaś. Zapach bodajże od Al Haramain, Amber Oud i tam też jest taki Amber Oud, dobrze mówię, tam też jest taka delikatna nuta właśnie ananasa. Coś, coś podobnego. W każdym razie przyjrzyjcie im się bliżej, bo są naprawdę ciekawe. Nie jest to zapach naturalny, tak Wam powiem. Jednak mimo wszystko, wiecie, Z natury tutaj nic nie wyczujecie. Jednak mówię, pierwsza myśl ananas. Dobrze, bo się będę powtarzała, bo on i tak, słuchajcie, w głowie siedzi. Zresztą patrzę na butelkę, patrzę tutaj na ten płyn, yy, patrzę <laughs> na flakonik, znaczy na flakonik, butelkę, no. Opakowanie, o to mi chodziło. Ja tutaj wszędzie ananasa widzę. Nawet te tutaj kół, kółeczka mi się <laughs> kojarzą z ananasem. Tak. Tak mnie tutaj zafiksowało. No i teraz, słuchajcie, karteczki się przerzuciły. Następne. Teraz wchodzimy, słuchajcie, już w olejki, perfumy w olejkach. Ja będę je wyciągała. Też oczywiście były testowane na paskach. Bo tutaj nie, nie trzeba inaczej, bo słuchajcie, nawet jak je się otwiera, to je bardzo dobrze, wyraźnie czuć. I to jest akurat, poczekajcie, Nabeel Emperor. Cytryna, kardamon, mandarynka, kolendra, cyprys, geranium, jaśmin, drzewo sandałowe, cedr i labdanum. I dla mnie to jest taki bardzo arabski zapach, bardzo taki przyprawowy, gdzie czuję bardzo dobrze nutę mandarynki i kardamonu. Typowy unisex. Myślę, że mogą używać go i mężczyźni, i kobiety. Ciekawy. Jeżeli szukacie takich bardziej arabskich klimatów, myślę, że Emperor jest dla Was. Parametry również dobre, bym powiedziała, że nawet bardzo dobre. Jedne z lepszych, jakie tutaj mam, jeżeli chodzi o parametry. Następny. Fresh. Fresh to też ciekawy, intrygujący zapach. I on jest akurat ten od Al Rehab. Dobrze mówię? Pewnie tak. Jeżeli gdzieś tam się pomylę, to Wam napiszę, ale wydaje mi się, że raczej tak. I co myślicie, kiedy słyszycie słówko fresh? Tak, macie rację. Jest tutaj cytrusowo, lekko wonnie, lekko kwiatowo. Jest po prostu pięknie. Ja byłam bardzo zaskoczona, bo tutaj się spodziewałam e, niezbyt jakichś, wiecie, spektakularnych efektów, powiem szczerze, ale jednak niezwykle pozytywnie zaskoczył mnie ten olejek. Dlatego, że faktycznie macie podbicie cytrusowe, zresztą poczekajcie, tak, nuty zielone, nuty wodne, cytrusy. Faktycznie macie te cytrusowe akcenty, ale to nie są cytrusy z jakichś, wiecie, odświeżaczy. Nie. Naprawdę nie.
Ponieważ zostały one naprawdę bardzo ładnie połączone, czego tutaj absolutnie nie ma w składzie, z nutami kwiatowymi. Ja tutaj czuję cytrusy i nuty kwiatowe i to jest bardzo przyjemny zapach. Bardzo kobiecy, delikatny, ale <laughs> delikatny nie mylić z niewyczuwalny. Po prostu delikatna kompozycja. Również dobrze, do, ma dobre parametry. Przynajmniej mówię, na tym pasku się trzymały. Przyjemna, świeża, radosna, taka pogodna. Myślę, że idealna a właśnie na te nadchodzące pory roku. Też przyjrzyjcie im się, bo to nie jest jakiś tam cytrusek. No i na samym końcu jest to, jest to, moi drodzy, Green Tea. Green Tea. Tutaj też od razu możecie sobie skojarzyć pewne rzeczy. Czy dobrze? Zaraz się przekonacie. Chcę je tutaj wyjąć, ale nie chcę uszkodzić opakowania. Mimo wszystko delikatnie. Też takie, słuchajcie, zwykłe. Ja sobie go odkręcę. O właśnie. <laughs> O właśnie. I powiem Wam, że kiedy je otworzycie, od razu wyczujecie to, co czuję ja. Przynajmniej mam taką nadzieję. Przeczytam szybciutko nutki zapachowe. Zielona herbata, cytrusy, kora brzozowa i piżmo. I jak myślicie? To nie jest zapach typowej zielonej herbaty i cytrusów. One tutaj owszem są, ale jest w nich niesamowita pieprzność. I myślę, że ta pieprzność może troszeczkę wynikać z tego, że znajduje się tutaj kora brzozowa. Nie pomyliłam się? Nie. Wiecie dlaczego? Bo ja wiem, jak pachnie kora brzozowa. I tutaj ta kora brzozowa jest. Daje taki efekt. Więc jest to zapach świeży, jednocześnie w mojej opinii bardzo taki pieprzny, pikantny. I tak on właściwie cały czas wybrzmiewa. Jest tutaj to piżmo, ale nie powiem, że ono dominuje. Raczej te trzy nutki, te trzy akcenty, o których Wam teraz wspomniałam. Intrygujący. Na pewno niebanalny. Może się podobać. Na pewno odświeża, niesamowicie odświeża, bo połączenie tych nut daje Wam wrażenie haustu takiej, takiego świeżego powietrza e, z pieprzem, który gdzieś ktoś rozpryskał w bliskim otoczeniu. Ale nie jest to taki pieprz, że wiecie, idziecie i kichacie. Nie. To jest właśnie takie uczucie tej pieprzności, jeżeli to ma sens.
Czy jest wśród nich jakiś ulubieniec? Powiem Wam, że każdy z nich na, na swój sposób mi się podoba. Nie ma tutaj dla mnie jakiegoś takiego wow, muszę, muszę, muszę je mieć, ale każdy z nich jest przyjemny, każdy z nich się przyjemnie testowało i w związku z tym, że to jest ta niższa półka cenowa, myślę, że spokojnie można sobie potestować. Myślę, że to są idealne prezenty dla nastolatek, dla nastolatków. Nastolatki, jeżeli oglądacie mnie, sprawdźcie. Nie wydacie zbyt wiele pieniędzy, tak? Cebulionów, czy jak to tam się mówi teraz współcześnie. W każdym razie za naprawdę nieduże pieniądze możecie całkiem ciekawie pachnieć. A wiem, że lubicie. Tak, tak, już się zaczął ten wiek, że lubicie używać wód toaletowych, wód perfumowanych. Sprawdźcie olejki. Naprawdę możecie być pozytywnie zaskoczeni. No dobrze, i to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o te olejki, o wodę perfumowaną, którą na dzisiaj przygotowałam. I teraz przejdźmy do tego ekscytującego momentu, czyli cóż takiego wybrałam, żeby się z Wami podzielić na Dzień Matki. Flakoniki, moi drodzy, flakoniki. Będzie to Orientica i Sara. Będzie to Kashabi z Lattafy. I będzie to Orientica Fanwardi. Tak? Fannan Wardi, przepraszam. Powiem króciutko teraz o każdym z nich, żeby Wam przybliżyć mniej więcej, przypomnieć, jak one pachną, bo o nich mówiłam wcześniej w tej pierwszej części. Ten, jeżeli lubicie La Belle, ale męczy Was jej intensywność, jej słodkość, tutaj odnajdziecie przepiękny zapach, ale jakby o ton niżej. Tutaj wszystko zostało troszeczkę obniżone i on jest według mnie bardziej, bardziej noszalny. Tutaj z kolei macie przepiękną różę podaną w taki sposób, jaki możecie odnaleźć na przykład w Roses Vanille albo w Intense Cafe. Ale tu, w przeciwieństwie do tamtych zapachów, jest naprawdę solidna moc. To są silne perfumy, naprawdę. No i Kashabi w przepięknym flakonie, bardzo niecodziennym, zapach intrygujący, taki a, Drzewny, tajemniczy, nieoczywisty. Każdy z tych zapachów jest piękny. Jeżeli któryś z nich Was zaintrygował, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, o jaki Wam chodzi, jaki macie na myśli. A ja spośród wszystkich osób, które, uwaga, do środy, do godziny dziewiętnastej, środa, godzina dziewiętnasta, napiszą mi w komentarzu, e, przeprowadzę losowanie i powiedzmy w piątek, wyjątkowo w piątek, dowiecie się, do kogo powędrują te piękne trzy cudeńka. Oj, <laughs> zatyczka odpadła. Te piękne trzy cudeńka, czyli środa, godzina dziewiętnasta. Czekam na Wasze komentarze. Natomiast w piątek odbędzie się losowanie i mam nadzieję, że któraś z mam będzie mogła się cieszyć tymi pięknościami, że się podzielicie. Z mojej strony to jest wszystko. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję Pani Michalinie za to, że wysłała mi tą paczkę, bo to była naprawdę bardzo miła, <laughs> bardzo przyjemna niespodzianka i ja tak jak obiecałam, podzieliłam się z Wami tymi dobrociami, które tutaj od niej otrzymałam. Jest jeszcze w paczce kilka innych zapachów, o których nie powiedziałam. Jest taka ekskluzywna seria i zrobię to w najbliższym czasie. Pozdrawiam, do następnego razu. Hej!